Tutaj ten, nie ten. Co się dzieje? Nie gadaj. Ej, co jest? Zbieranie to jednak nie była legenda. Zaczynam go ja, mam na imię K4RØL. Dzisiaj robimy noc w lesie, który znajduje się tam troszkę dalej. Jest teraz zachód słońca. Myślę, że zdążę tam dojechać, rozstawić się, przygotować wszystko do nocy. No i co? Zabieramy się do lasu. Cześć. Aktualnie jest godzina, już mówię, chwila, 20:26. Już zaczyna się ściemniać, więc ja lecę na miejsce, w którym zrobię swoje obozowisko. O, proszę. Ja muszę przejść. O. I pięknie. Jestem już tutaj w tym lasku. I to będzie miejsce, w którym rozłożę swoje obozowisko. Tutaj będę spał. Rzecz jest w tym, że nie mam ani namiotu, ani hamaka, ani nic. I prawdziwy survival muszę przeżyć tylko sprzętem, który wziąłem do plecaka. Wziąłem trochę sporo, więc myślę, że dam radę. A teraz szybko puszczam drona, żeby nagrać jeszcze, jak to wygląda z zewnątrz. A wy teraz widzicie, jak to wygląda z drona. Więc, jak już wcześniej wspominałem po drodze, mam na imię K4RØL i rozpoczynam nowy kanał. Właśnie filmy będą coś w tym stylu, nie? Typu jakiś survival, jakieś, nie wiem, jeszcze urbexy, takie ogólnie przygodowe, bardzo. Ja bardzo lubię takie rzeczy i postanowiłem, że zrobię z tego po prostu kanał. Bo lubię też nagrywać, mam całkiem spoko sprzęt. A więc bez zbędnego gadania, tutaj będziemy dzisiaj spać. Znaczy ja będę, ale wiecie no jak to wygląda. To będzie moje obozowisko, jest taki czysty survival, czyli praktycznie lampa, kamera, dron, mój wierny nóż i co? I możemy nagrywać. Więc pierwszą rzeczą, którą zrobię, przyniosę patyki tutaj, żeby można było rozpalić jakieś ognisko. A więc tak, właśnie przyszedłem, przyniosłem potrzebne mi tutaj patyki.
I co, teraz muszę kopać dół, żeby nie spalić lasu. Myślę, że w tym miejscu to jakiś dołek jest zaczęty. Zapomniałem jeszcze o mojej wiernej saperce, która też podróżuje ze mną. Chwila, gdzie ona jest? Gdzie ona jest? O, tutaj jest. Taka malutka, ale myślę, że da radę. To ja zabieram się za kopanie. Więc teraz rozkładam moją saperkę. Jeszcze nigdy mnie nie zawiodła. Mam nadzieję, nie wrażenie. Mam nadzieję, że teraz mnie też nie zawiedzie. O proszę, złożona taka. Więc ja zabieram się za kopanie, a wy macie z tego timelapse. Więc wykopałem już taki mały dołek. Teraz zabieram się za kopanie, jeszcze trochę dokopię, wsadzam patyki i postaram się odpalić. Teraz, jak widzicie, zabrałem się za układanie ogniska. Komary niestety tutaj latają. Dobra. Teraz postaram się to podpalić. Przygotowałem już wigwam, jak widzicie przed chwilą, timelapse i tak dalej. Mam zapalniczkę, polałem już naftą. I teraz patrzcie. A więc teraz odpalamy. Jest polane naftą, więc wszystko pójdzie ok. Mamy sporo patyków. Ja byłem do tego szkolony, więc się nie martwcie. Nic nie ma prawa się spalić. Jest ognisko, całe nasze obozowisko zaczyna jakieś nabierać kształtów. W razie jakby ktoś szedł, mam wodę i szybko to zgaszę. Bo ogólnie nie wspomniałem, to jest las nie należący do nikogo, więc nie wiadomo, kto może przyjść, zwłaszcza że już jest godzina... Chwila, już pokazuję. 21:19. O, sorry. No dobra. Więc wiecie, nie wiadomo, co to będzie. Patrzcie, to się pięknie nam wszystko rozpala. Ja jeszcze rozpalę z drugiej strony. Trzeba chruścik podpalać, nie? Dobra. Ja robię teraz cięcie i pokażę wam, jak już się całkiem rozpali. Patrzcie, jak to super wygląda. Wszystko się pięknie tutaj pali. Wszystko jest pod kontrolą, każda iskra jest od razu gaszona przeze mnie, więc nie martwcie się. Wszystko jest git. A tutaj zacznę dorzucać jeszcze więcej do ognia. A, patrzcie. Nie martwcie się, po to jest właśnie dół wykopany, żeby to się nic nie zapaliło, nie?
Czekajcie, patrzcie. Cyk, mamy nożyk. Wszystko się tam ładnie zostanie w dole. Więc wszystko pięknie się pali. Ogień się rozpalił. Zaraz zacznę sobie coś grillować. Wszystko będzie cacy. A więc w tym pięknym dymie naszego pięknego ogniska, znajdującego się w środku lasu, zrobię sobie parę fotek na Instagrama, które widzicie teraz. Zaraz sobie będę robił ogólnie żarełko. Teraz sobie zjem. No i co? No i zaraz zrobimy patrol po lesie, nie? Bo zobaczcie, co to jest, bo naprawdę całego lasu nie sprawdzałem. Więc teraz korzystając z chwili przy ognisku opowiem wam legendę tego miejsca. I to nie jest tak, żeby was nastraszyć ani nic, bo słyszałem po prostu od osób, które tutaj mieszkają. Sprawdziłem w Wikipedii, faktycznie tak coś miało miejsce. Mówię, ja sam w to nie wierzę, więc wiecie, zobaczymy, co będzie. Legenda tego miejsca głosi, że gdzieś w latach 80. ubiegłego wieku w miejscu tego lasu znajdował się jeden z najpopularniejszych cyrków w Polsce. Pewnego dnia właściciel cyrku dostał ofertę przeniesienia do większego miasta. Pracownicy stracili swoje posady. Tego dnia coś zmieniło jednego z nich na zawsze. Ukradł kostium i zaczął się w tej okolicy wynękać każdego, kto śmie wejść na teren dawnego cyrku. Inny zaś ukradł kostium uroczego królika, który witał dzieci przy wejściu i zamienił go w coś strasznego, co po jakimś czasie zmieniło jego. Od przeniesienia cyrku w tym lesie każdy, kto tutaj przyszedł, nie wyszedł. Odnotowano tutaj 20 zaginięć ludzi. No ale straszne, się boję bardzo, nie? Mówię, jakby ja robiłem już setki razy takie coś, nie boję się tego, więc nie wierzę do końca w tę historię. Ogólnie się okazało, że nie wziąłem jedzenia. Jest to bardzo smutna informacja, niestety. Bo się nie najem. A wiecie, przynajmniej jest ognisko, jest ciepło, bo pomimo, że jest sierpień, temperatura jest serio niska. Tak na noc. Jako iż teraz nie wziąłem właśnie żadnego jedzenia, pójdziemy teraz na szybki przejście po lesie i wrócimy w to miejsce. Więc ja opuszczam swoje płonące obozowisko i wyruszam na wyprawę do lasu. Pójdę sobie, wiecie, zobaczę, taki rekonesans mały zrobię. Dziwne, że to kiedyś cyrk stał. Nie wygląda, jakby to kiedykolwiek miał być jakikolwiek cyrk. Cokolwiek tym podobnego.
Ha. Tu się nic nie dzieje, tu nic nie ma. Dobra, to idziemy dalej. Aj, posłuchajcie, moi drodzy. Bardzo się cieszę na start tego kanału. Wiem, że zrobię wiele fajnych bardzo projektów dla was. I widzicie, nie jestem jakimś tutaj bachorem ani nic. No powiem szczerze, mam 15 lat, tak? A według mnie to już jest sporo, naprawdę. Według mnie będę naprawdę bardzo fajne dla was kręcił filmy. Zwłaszcza, że znam dużo fajnych właśnie miejsc, umiem dużo rzeczy i tak dalej, i tak dalej. I patrzcie to. Patrzcie to. Co to jest? Jo. Widzicie to? Niezłe. Coś to dla jajec musiał postawić. Jestem pewien, że coś to dla jajec postawić. I co? Robię jeszcze lekki obchód. Powoli wracam na obozowisko. A więc tak, zrobiłem właśnie lekki przemarsz. Tutaj dookoła wszędzie patrzyłem. Nic nie ma. Widzę, że nasze ognisko zgasło. Czekajcie, coś tutaj ten, nie ten. A! Co się dzieje? Nie gadaj. Ej, co jest? Jakiś zbieranie, co to jest? Co się dzieje? Jo. Co to jest? Co to jest? Jakiś przebieraniec. Co to jest, ty? Może ten gościu od tej legendy, co mi opowiadał, chce mi zrobić żart. Ty, jesteś gościem od legendy? Halo? Janek? Co jaj nie rób. To ty jesteś? Janek? To ty jesteś Janek? Nie! Co się dzieje? Co to jest? Muszę uciekać, to mnie goni. Co to jest? Ej, widzicie to? Samo co ja? To jest jakaś postać. Co to jest? Ja uciekam stąd. I szczerze? Nie byłem na to przygotowany. Tam stoi jakaś postać. Nie wiem. Jestem w szczerym kule, jak widzicie. Księżyc jest w pełni. A może to jednak nie była legenda?